Urwie coś, koniec. Patrz, ciągnie go, ciągnie go, patrz. Coś zapierdoli, czy nie? Nie zapierdoli, bo tak bokiem pójdzie ładnie.
Nie.
A, minimalnie, tyle, kurwa! Ten... <laughs> Idą następni pod górę.
B M W zrezygnowało.
Ale tamten czeka, będzie skręcał. Nie ma co łamać. Doświadczenie i do przodu.
Le lepiej zjechać. Następni jadą, kurwa.
Ja pierdolę. Idą następni, zaraz będą tłukł. Lepiej odejść, bo giry połamią.
Jeszcze mam tylko osiem minut. Zobacz. Jeszcze mam osiem minut i na telefonie mam chyba z pół godziny do nagrania.
Ale kurwa. Jest następny.
Ten napierdala, nic się nie sypie, kurwa.
Ryzykant. A, nie, idzie do przodu jak burza. Stoi? <laughs> Aparaty, kurczę. To są jajca dzisiaj.
Ale drogowcy jak zwykle nie zaskoczeni.
Stój! O, patrz, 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 co ten wyprawia. Koniec. Jedzie bokiem. Teraz już tego.
Uwaga, uciekać!
Pach, jebnie! A, ale urwał! Ale to było dobre!
Ale mówiłem uciekać, bo będzie zaraz.
Ale urwał, a tylko trochę było. Uważaj! Odejdź! Odejdź! Uwaga, bo przywierniczy! Urwie następnemu! O Jezus!
O, jest.
A Jezus Maria! A jej, ale go otłukują dzisiaj, co się dzieje?
To będzie miał dobry.
Ale źle stanął i go tłuką. Otłukli całego, mógł chłop jeździć, koniec.
Tragedia!
Teraz jest tragedia.
Ale cię poobijali dzisiaj.
Kurwa mać.
Poobijali.
Teraz koniec jazdy.
Ostatniego pan cytuje.
Teraz to ja bym proponował zadzwonić na policję.
Ja chyba tak zadzwonię na policję, inaczej.
No tylko.
A gdzie miałem?
Gdzie no kupel dzwonił, to mówi, że za godzinę przyjadą dopiero.
Ja stałem przecież na chodniku, tutaj gdzie stałem, gdzie miałem się schować?
No widzi pan, co się dzieje.
No, no ale stał pan,
Gdzie stałem chować?
Ten nie wyjdzie teraz.
widział, widział pan, że Passat taki sam zrobił numer. To była kwestia czasu, kiedy pana tak załatwił.
Mówię, żeby do akcji brać, to tylko jeszcze postoimy, to tu jeszcze się dobiją.
Tu do słupka może. I tak nawet jak tam wystarczył, by, by
Ten nie wyjdzie.
Tak, to tylko kurwa. Kręć te filmy i dzisiaj do kroniki wysyłaj.
Gówno, tam nie podjedzie. <clears throat> Już widzę. Już stoi. Teraz jak zacząć mu gazować, to jest koniec gościa. Teraz poprzek i koniec. I na dół slip. Koniec. Tu niżej trzeba wejść. Koniec. Slip. Przypierdoli. Patrz, ten przypierdoli zaraz. Patrz, czy nie? Nie. Nie zaczepił. Bokiem idzie i koniec. Ale koło słupa poszedł minimalnie. Zrezygnował.
Odejdź, odejdź.
Teraz tyłem idzie.
Odejdź, odejdź.
Ale idzie tyłem.
Ej, uważajcie tam!
Ostro idzie.
Ua.
Słup! Łup!
Nie. Patrz, cześć.
Tak, masz szczęście.
O.
A ten słup to ma sześć.
Masz szczęście dzisiaj, tak.
Fartowny dzień.
Fartowny dzień.
No i tak stoisz, kurwa? No i ktoś zjeżdża z góry.
Teraz tak.
Ten co się kurwa spogląda?
Nie. Aj, patrz. Aj, jej, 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 jej. Tyle!
Daj mu.
No ale warsztaty dzisiaj będą miały roboty. Forsa. O, podej. Stoi. Nie. Podszedł, podszedł. Ale tam coś mu zjeżdża. Podejdzie tam. A co ten tak się rozpędził? Kurde, jak on zapieprza to. Wariat. A tu, mu, a tu do góry idzie, kurde, biały.
Dobra.
Gdzie wuch? Kurwa, się rozpędziło. O. Już po hamulcach. Koniec. Patrz, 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 koniec. Teraz będzie akcja. Je! Patrz, jest, kurwa. Patrz, patrz. Nie uciekła, nie przypierdoli. Koniec, nie ucieknie, pa, je! Pa! Jest, kurwa, pierwsza. O. Widziałeś, mówili, nic nie będzie. Już nie. Kurde.
Trzeba było tam niżej lecieć szybko i to nagrać, jak się wie.
Tak, bo tu trzeba na dole wstać. Ja będę biegał, się wypieprzę i co?
Wiedziałem, że tak będzie. Musiało coś być. No przecież tu będę stał, to tu cały czas coś będzie, no.
Taka zła wybiegła.
Uch, chuj tu zjeżdżała. Stoją we dwóch. Mocno? Koniec jazdy mają we dwóch.
Ten ucieka za krzaki.
Zaraz temu Mercedesowi, kurczę. Nie, zjedzie tyłem.
Nie no, lekką obcierkę dostał, ale złotówę nie popuści.
Jedzie.
Jedzie ten.
O, kurwa, uciekamy.
O,
Lepiej odejść, bo na złotówę. Odejdźcie stamtąd! <laughs> Bo idzie na was! Patrz, patrz, patrz. Nie? Zatrzymał się. <laughs>
to tak by Opelka albo tego.
Ja, ja.
Ale padacze.
<laughs> Komedia, pan.
Znowu zima drogowców za...